Vasco da Gama Express ze stacji Vasco da Gama na Goa. Jedziemy do Bali, z Klasą AC, czyli z klimatyzacją 3. Jest jeszcze wyższa klasa, dwójeczka. Tutaj jest umywalka, toaleta. W stylu indyjskim z jednej strony, oczywiście, wentylatory tutaj też jest toaleta w stylu indyjskim, czyli dwie indyjskie toalety i wchodzimy do naszego przedziału. Jedno łóżeczko na dole, drugie na środku. Trzecie na górze, czyli mamy trzy osoby z jednej strony, trzy z drugiej, i dwie tutaj będą z tej strony. Mamy pościel, proszę bardzo, poduszeczki. prześcieradełka radełka, świeże i kocyki. Wentylatory, gdyby nam było za gorąco, ale jest fajnie. Tak lekka klimatyzacja, da się wytrzymać. W tym pociągu spędzimy 5 godzin. Myślę, że się nawet prześpimy trochę. Jak już zapadnie cisza i zacznie się słodkie bujanie. Dobra noc. Uśmiechy są.